A wiecie, co wam opowiem na początek? Jak się wkurzyłam i to na Tuszola. Słuchajcie tego, słuchajcie. Siedzę sobie, chcę się odpalić streamka, patrzę sobie, ktoś jest odpalony i widzę, że jest Tuszol odpalony z zajebistym tytułem. Dziś się nie denerwuję. No to stwierdziłam, kliknę, zobaczę. Klikłam, patrzę, a on się wkurwia. Ble, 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 ble. I zacznę ten, ja mówię, o to niezły tytuł. I on się tam wkurwia na kogoś. Nagle się łączy z kimś na Discordzie i mówi, no, a ty masz większe cycki niż Kasix. Ja tak, aha. Ja dostałam jakiegoś losowego puncha po prostu. Tak z dupy. Mega niemiło, mega niemiło. A skłamał? A ja nawet nie wiem, do kogo on mówił. Ja tam sobie piszę na czacie, że hehe, śmieszny tytuł. Mówi, że tytuł adekwatny do streama, czy coś takiego napisałam. I on nagle, no, masz większe cycki niż Kasix. Ja mówię, dlaczego tak? Dlaczego jestem punchem do kogoś tak? No i znowu mam dramę z Tuszolem, no. Dajcie spokój. Dzisiaj mój outfit to jest outfit Nazywałam go outfit z resztek.
7 koła.
To są rzeczy, które już kiedyś założyłam. Jeszcze są takie, że można je nosić, ale mogłyby też iść już do prania. Więc mam je dzisiaj wszystkie na sobie. Takie już lekko znoszone są rzeczy, nie? Nie no, majty świeże. Bielizna się zmienia codziennie, moi drodzy. Czemu? Nie rozumiem pytania, czemu powinniśmy zmieniać... Dlaczego zadajesz pytanie, czemu powinno się zmieniać bieliznę codziennie? Najpierw odwraca się na drugą stronę. Nie. Ale mój dziadek się tak zawsze śmiał. Majtki można założyć 4 razy. Najpierw majtki zakładasz normalnie, potem obracasz brązowym do przodu, potem na drugą stronę i potem znowu brązowym do przodu.
Kasix hej.
Mi wyborczy latarnik wyszedł tak. Wrzucałam screena na pogaduchy. Ja nie widziałam, żeby ktoś miał tak niską zgodność z PiS. <laughs> Szczerze. Szkoda, że konfa tak mało. Widzisz, no. Nawet się trochę cieszę, że tak mam mało zgodności z Konfederacją. Bo ja jestem samicą. A samice chyba zwykle mają mało zgodności z Konfederacją. Tak mi się wydaje. A słyszeliście w internecie, jakie są nowe shipy? Błoński z Leosią. To jest jeden nowy ship. A po drugie Czajnik z Faustyną. No, no, omgynie. Tak, widziałam tą ewolucję paparazzi. W ogóle gorzej, ja widziałam TikToka jakiejś laski, co się wiła i opalała na basenie i ona napisała tak: brakuje tylko zajebistego streamera z zakolami. A takie, ja co ja patrzę? Tragedia. Niektóre laski naprawdę lecą na fame, w sensie na liczby, na zasięgi, na popularność. To tak hardo. I niektóre to się nawet z tym nie kryją jakoś tak pod jakimś płaszczykiem moralności. Ale przecież każdy streamer ma zakola, dlatego jej wszyscy w komentarzu napisali, że chodzi o pago. Fame plus siano równa się nogi szeroko. Ja to nie rozumiem. Xayoo i Wixas Goats. Ja widziałam ich wspólnego TikToka. Mhm. Idziemy na TikTok. Będziemy detektywami z TikToka.
If I worried what every bitch in New York was saying about me, I'd never leave the house.
Mhm, oni lecą na siebie. Czemu tak sądzę? Czemu tak sądzę? Uwaga. Po pierwsze, Xayoo w życiu by nie nagrał tak żenującego TikToka, gdyby mu się laska nie podobała. No jego skręciło podczas nagrywania tego, więc wiesz. No a dobra, dobra. Właśnie odwracając w drugą stronę. Czy myślicie, że gdybym ja była singielką aktualnie i była jeszcze większą streamerką i miała jeszcze więcej pieniędzy, to czy faceci chcieliby się ze mną umawiać tylko dlatego, że jestem sławna? Mi się wydaje, że w chuj.
Nie. A nie miałeś wcześniej stulej, co pisały?
Dla pani detektyw.
Ale oni dalej piszą, im nie przeszkadza, że mam chłopaka. Są jakieś sugar daddy, którzy chcą mnie utrzymywać, są jacyś p***y, które chcą kupować moje majtki. Dużo dziwnych ludzi jest w moich DM-ach. I nic sobie z tego nie robią, że mam faceta, więc ja nie wiem. Jeszcze pamiętam, co wam mam opowiedzieć. Słuchajcie, creepy historia. Idę sobie wczoraj na stację benzynową. Zachciało mi się hot dożka zjeść, a nie robiliśmy zakupów, niedziela, wiecie, pusto w lodówce. Wybrałam się, założyłam sobie spodenki, bluzę, kaptur, bo zimno i se ruszyłam. No i patrzę, i to było po północy już tak trochę, nie? I tak idę, idę i stwierdziłam, że będę szła jak taki chłop, żeby jak coś ktoś do mnie nie wystartował, nie? I miałam gaz pieprzowy w kieszeni od razu przygotowany. <laughs> Taki ze mnie kozak, nie? No i idę, tak się bujam. I szła taka starsza pani chodnikiem. I niestety moje bujanie się zadziałało i pani uciekła na drugą stronę ulicy, gdzie nawet nie było chodnika, żeby tylko mnie ominąć. Stwierdziłam, ups, no trudno. Już mam skręcać na stację i kawałek dalej na tym samym chodniku, zanim jakbym nie skręciła na stację i szła dalej, stał chłop. I ten chłop stał, tak jakby miał iść tym chodnikiem i stał tak i patrzył. I miał kaptur na oczach, tak że nie było widać jego oczu, widać było tylko jego usta. I tak stoi. Całą drogę jak ja szłam, on się nie ruszył o milimetr, nie obrócił się, nie mrugnął. Ja mówię, ja pierdolę, jak on myśli, że ja jestem jego ziomkiem, który miał przyjść po towar i ja nagle spierdolę, on pomyśli, że ja uciekam z jakąś kasą i kurwa, ja już miałam takie wizje w głowie. Ja już miałam, kurwa, nie wiem, ja już wymyśliłam całą historię, dlaczego on będzie chciał mnie gonić z nożem. Trzymałam ten gaz pieprzowy, już odbezpieczony, trzymałam w kieszeni, mówię, idę. Jak coś do mnie powie, psikam i spierdalam. Cały mój plan majestatyczny. Stwierdziłam, że Boże, jak na mnie ruszy szybciej, to ja na niego psiknę, nawet nie będę go pytać, o co mu chodzi, nie? I ja skręciłam na tą stację, on tak jeszcze wiódł za mną wzrokiem i się odwrócił do mnie plecami nagle. Ja kurwa przyspieszyłam na tą stację benzynową, przysięgam wam, takiego motorka w dupie dostałam. Doleciałam do tej stacji, no już mi cały głód przyszedł, już nawet nie chciałam tego hot doga, po którego polazłam. I mówię tak, ja pierdolę, wyjdę stamtąd i znowu będę musiała koło niego przejść, bo przecież muszę dojść do domu. I mówię, muszę chwilę postać na stacji, żeby się uspokoić. Wracam, założyłam z powrotem kaptur, idę, mówię tak, ja pierdolę, teraz jest gorzej, bo będę szła do niego plecami, a jak on ma jakieś zajebiste cichobiegi, to ja nawet nie będę wiedziała, kiedy do mnie podbiegł od pleców. I kurwa szłam i jak debil odwracałam się 30 razy na tego chłopa, mimo że musiałam, miałem jakieś 100 metrów miałam tym chodnikiem przejść. Odwracałam się tylko, patrzę, dalej stoi w tym samym miejscu i siup, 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 idę, idę, idę. Kurwa, patrzę, dalej stoi, idę, idę, idę. I mówię, kurwa, to karma chyba za przestraszenie tej babci. A chłop se K-popu słuchał zjarany po prostu. Ja nie wiem. Ja zawsze jak w nocy sama wychodzę, to mam jakieś kurwa takie myśli, że każdy chce mnie zamordować, zgwałcić albo porwać dla okupu, no. Albo na części, na organy. Mi się wydaje, że to przez mamę. To te mamy, które was straszą, że niedobry pan przyjdzie i was zabierze. Ładnie tam pod deklem na. Bo to jest tak, że z każdym influencerem, z każdym znaną osobą, z każdym streamerem musi być coś nie tak. To są psychiczne albo patologiczne jednostki. Zawsze, zawsze. Jestem tego święcie przekonana. Ja się cieszę, że ze mną jest nie tak, że ja się boję ludzi i mam jakieś ataki paniki i fobie i boję się tłumów, niż żeby pisać do małoletnich dzieci po nagie zdjęcie na przykład, no. Ja wolę to moje zjebanie. Fausti i Czajnik są razem. Widzicie, jaki kurwa Paparazzi, ale czajnik jest świeżo po zerwaniu z Julią. No i takie też były komentarze. Jeśli to prawda, to jakie znaczenie miał związek przez tyle lat, jak po nim od razu się pozbierał i wszedł w następny związek? Rozumiecie, jakie mamy jebane czasy? Że człowiek może zostać wyzywany za to, że się pozbierał po związku. Ja mam jeszcze jakąś taką schizę, że jak ja gdzieś siedzę i widzę człowieka, który trzyma telefon, to ja jestem pewna, że on robi mi zdjęcia albo mnie nagrywa. Od razu staję się wtedy w pozycji, w sensie od razu mam taką wtedy, staję, wiecie, w defensywie takiej i od razu mam takie, dlaczego on mnie nagrywa? Czy jestem brudna? O co mu chodzi? Kto to jest? I mam takie tak, to wiem, że to jest paranoja, wiem.
Obudziłem się po drzemce, jaki mamy dzień?
Och, najgorsze są takie drzemki. O, a propos drzemek. Wiecie, kto również sobie dzisiaj zrobił drzemkę? Ja idę wczoraj spać, koło drugiej poszłam spać. Znaczy, poszłam spać. Zasnęłam na kanapie w salonie. Budzę się rano w łóżku w sypialni. No ale dziwne, bo obudziłam się na mój budzik i obudziłam się sama. Znaczy nie to, żebyśmy jakbyśmy spali z Remkiem, tylko za murem z poduszek i kołder i wszystkiego. Po drugiej stronie nie zobaczyłam Remka, tak? Myślę sobie, kurczę, niemożliwe, żeby on już wstał. Wstałam ja z łóżka, poszłam do jego pokoju, patrzę, a on leży rozjebany jak żaba na liściu i mówi, no nie poszedłem spać, chciałem się przestawiać. Ja się przestawię dzisiaj. A ja mówię, no dobra, ja mam pracę, więc muszę iść do pracy, ale powodzenia. Ja sobie poszłam do pracy, w sensie poszłam, no przyszłam tu, bo ja tu też pracuję. Pracuję sobie, mam spotkanka, robię coś, robię coś i tak dalej. Było po godzinie 12 jakoś, po 12 koło 13. Wstałam sobie zrobić przerwę, no i tak zajrzałam do sypialni, a tam nie zgadniecie, <laughs> Remo, zawinięty w kołderkę, w kocyk i mówi, ale bo tu jest tak cieplusio. Ja mówię, Remo, miałeś się przestawiać. Remo mówi, że on musi drzemeczkę sobie zrobić. Drzemeczkę musi zrobić.
Witam, Kasia.
No i to jego całe przestawianie wyszło na jeszcze gorsze, bo normalnie wstawał o 12, może o 13, a po tej drzemeczce wstał o 16 czy o 17. Takie te drzemeczki kurwa są. Ej, on mi wygląda jak ktoś, jak tak it's just me, myself and I. No wiecie, no ten, Jeezy, no.
Surprise, surprise, another night of turn up.
Ooh, it's just me, myself and I. Nie mam udaru.
If I ever said I'm never scared.
Podobnie marszczą oczy. Razem mają żel do włosów. No way, bez kitu. Dobra, nieważne. Kurwa, nie gadam z wami. Sorry Kasia, jeśli cię uraziło, jak byłem w szale, nie miałem nic złego na myśli, pozdro mordo. Widzicie, nie okłamałam was. Wściekły Tuszol porównał moje cycki do cycków, nie pamiętam kogo. Kalesona nawet, no. I jeszcze powiedział, że Kaleson ma większe. Bo ma. Ale możesz mi nie dokładać? Ty nie rozumiesz, że to jest miecz obusieczny? Przyszedł przeprosić i jeszcze... A ps, dobiję. Dobra, może ja już pójdę. Na ratuszu. Wszyscy chłopacy z Bungie mają coś do moich cycków. Ostatnio Bandura też powiedział, coś tam się nie stanie, to Kasi wcale nie jest płaska, nie? Coś takiego było. Teraz kurwa Tuszol mówi, że Kaleson ma większe cycki ode mnie. Ja nie wiem, co ja im zrobiłam. Bojkotujemy kurwa ten. Bungie nie będziemy już oglądać. Chcą ci operację sfinansować chyba? Najnowszy odcinek Bungie. Kupiliśmy Kasix cycki, no way. Obejrzałbym.
Spoko luz, mam dystansik, hehe, nie potrzebuję operacji piersi. Nawet jeżeli bym chciała operację piersi, to stać mnie na nią, żeby sobie ją sama sfinansować, ale nie chcę operacji piersi. O mnie decyduje nie to, co jest dla mnie dobre, bądź co mi się podoba, tylko to, co mniej boli. Dlatego zębów też nie lubię chodzić do dentysty, a powinnam. I cycków też nigdy nie zrobię, bo wiem, że to boli. I jeżeli mam wybór, żeby coś zrobić i wyglądać lepiej, ale wiem, że to będzie boleć, to ja tego nie zrobię. Płaska i bez zębów najlepsza? Ja pierdolę, nie. Jesteście chorzy. Żre jak świnia w korycie? Nieprawda. O to jest coś, czego ja się zawsze...
Trwa.
Ja sobie myślę tak, skok o tyczce, nie? Macie tą bramkę, nie? To jest ta bramka, w perspektywie oczywiście. Tu jest za nią ten materac, na który spadacie. I teraz tak, jesteś tym ludzikiem i macie tą tyczkę. I teraz tak, bierzesz tą tyczkę, skaczesz z tą tyczką, ta tyczka się wygina, lecisz do góry i teraz ta tyczka, odwijając się, jak jest zgięta to jest tak, nie? I ty jak ją puszczasz, to ona się może wyprostować i tak się przechylić tu, nie? A ty... Ale ty ją pchasz w bok, kurwa, jak ci się nie uda. Było tak? Widzicie? Moje pojebane fobie są uzasadnione. I zginął ktoś? Na pewno ktoś zginął na tyczce. Fajna animacja, dzięki.